Cześć moi drodzy, witam się z Wami z tego samego miejsca co w poprzednim filmie. Z tego względu, że chciałem Wam pokazać, co zmieniło się w mojej przyczepie od ostatniego nagrania, a zmieniło się dość sporo, jeżeli chodzi o zabudowę w tej części przyczepy tutaj za mną. Udało mi się całkowicie zdemontować poprzednie łóżko, poprzednią ławę, e, wszystkie elementy, które były tutaj pod nią i e, zmieniłem jej wysokość, zmieniłem trochę zabudowę i skończyłem już, można powiedzieć, prawie na gotowo całe dolne łóżko, które właśnie chciałem przebudować ze względu na e, niewykorzystywanie ławy, jak już pewnie wiecie z poprzedniego odcinka, i ze względu na jeden ważny element, który pokażę Wam już za chwilę. To teraz tak, zobaczmy, co się zmieniło w mojej ławie. Całkowicie wyleciała konstrukcja uniesionej podłogi i siedzeń tutaj po bokach, jak również rozkładanego stołu tutaj. Zrobiłem z poprzednich podpór, przyciąłem je, zrobiłem obecne podpory, one są troszkę niższe, na wysokość dokładnie pięćdziesięciu sześciu centymetrów, przepraszam, czterdziestu sześciu centymetrów. Tyle jest od podłogi do listewek, czterdzieści sześć centymetrów. I przemieściłem zbiornik wody. Czekajcie, bo tu mam takie płyty, na których mogę sobie siedzieć lub coś robić. Zbiornik wody przemieściłem tutaj pod przednią ścianę już na stałe go tutaj przymontowałem. On tutaj bardzo ładnie wszedł, przyblokowałem go, nie rusza się. I tam on o wiele lepiej będzie się spisywał. Jeszcze zastanawiam się, czy nie zrobić na nim desek, że można było coś na nim po prostu położyć, bo mam dalej, słuchajcie, tą płytę, która była nad starym, w starej zabudowie nad tym zbiornikiem z tym otworem rewizyjnym na korek. Jeszcze o tym pomyślę. E, I teraz tak, jest dalej e, zabudowa podzielona na trzy komory. Tutaj jest zbiornik, tutaj jeszcze może będzie przetwornica. Zobaczymy, bo planuję zrobić pewną rzecz z lodówką moją. I do tego właśnie będę zastanawiał się, czy nie wyrzucić przetwornicy gdzieś e, poza przyczepę, ze względu na jej hałas podczas pracy, bo ona się będzie wtedy często e, włączać. Zobaczę, pomyślę jeszcze. E, I no, to jest temat na później. Na razie zajmijmy się dalej e, zabudową łóżka. Dojście jest bardzo proste do przestrzeni tak zwanych ładunkowych. Składamy sobie te listwy Te kantóweczki. I tutaj dochodzimy sobie do jednej przestrzeni ładunkowej. Tutaj widzicie, mam jeszcze mocowanie od filtra wody. Ono będzie zamontowane tutaj gdzieś zaraz koło e, zbiornika. Tutaj dalej mi idą te rury, dalej tędy będą szły niektóre przewody do gniazd. E, tutaj mam jeszcze niezamontowane gniazdko dwieście trzydzieści, kabel do przetwornicy ze skrzynki. To wszystko jeszcze czeka na montaż. E, tak samo otwiera się drugą stronę. Czekajcie, bo tutaj to wszystko wchodzi na ścisk, żeby się ładnie trzymało. O, tutaj zamknięte. Teraz musimy poprzekładać całe to drewno. Tutaj jest tak samo. Zobaczcie. Już Wam pokazuję, już to przesuwam. I tak, tutaj jest na razie przetwornica, ona wyląduje gdzieś zupełnie gdzie indziej. Ten cały galimatias kabli będzie posprzątany. Tutaj jest druga przestrzeń ładunkowa, tam jeszcze jest niepodłączony wlew wody do zbiornika. Aha, i co jest najdziwniejsze, to słuchajcie to, że ja muszę wymienić e, wąż, rurę, która szła od wlewu do zbiornika, bo nie wiem dlaczego, słuchajcie, ta rura mi zagrzybiała od środka. Nie mam pojęcia dlaczego. E, czy, czy przez to, że kiedyś nalałem jakiejś brudnej wody, nie wiem, nie mam pojęcia, po prostu w środku są glony i rura idzie, przepraszam, e, absolutnie do wyrzucenia. Kupię nową, czyściutką i połączę tutaj zbiornik. Teraz to trzeba z powrotem. Cyk. Cyk, fuch, ładnie jest. Ok, moi mili, a teraz kolejna rzecz. Jak pewnie już tutaj widzicie przez listewki, tutaj jest zamontowana lodówka. Ten wewor, którego woziłem w zeszłym roku na wyjeździe nad morze w samochodzie i który no <laughs> wyczerpał mi akumulator. Teraz tutaj pod łóżkiem właśnie o to chodziło tutaj w tej całej zabudowie, żeby tutaj była duża e, półka wysuwana na lodówkę. Tutaj widzicie, e, pozbyłem się stopnia, gdzie była przetwornica, będę musiał kupić całkowicie nowe linoleum, to ładnie zabezpieczyć. Tutaj jeszcze piankę dam, żeby się dużo lepiej chodziło. A lodówka, zobaczcie, cyk, wysuwa się w ten oto sposób. Na takiej ładnej szufladzie. Jeszcze muszę tą szufladkę wykończyć. Tutaj jakieś od spodu coś dać, bo jest duża szpara. I tak to będzie wyglądało. Będziemy mieli tutaj jedną lodówkę, a drugą standardowo tutaj. I to będzie robiła prawdopodobnie, ten weworek będzie robił sobie za zamrażarkę, bo tutaj e, przechowujemy takie rzeczy, wiecie, na teraz do jedzenia, a tutaj po prostu jakieś zamrożone mięso na grilla, czy jakieś inne rzeczy typu lody. O, ładnie się wsuwa.
I nie ma po niej śladu, lodówka sobie leży pod łóżkiem. I pewnie jak pamiętacie, mówiłem Wam a propos tej lodówki, która jest za mną, że ona stąd wyleci, to będzie półka. No, troszkę zweryfikowałem swoje plany. Połowa z tego będzie na pewno zrobiona. Ta lodówka stąd wyleci, ale nie będzie tutaj żadnej półki. Tylko e, myślę i już szukam jakiejś lodówki zwykłej, normalnej, domowej, takiej mini lodówki kompresorowej. Dlatego właśnie myślę o tej przetwornicy, bo ona się wtedy będzie włączała, kiedy lodówka będzie odpalać. I prawdopodobnie przetwornica wyleci do kufra, tam gdzie jest ładowarka. E, dlaczego się decyduję na taką na dwieście trzydzieści zwykłą domową? A to dlatego, że na dwanaście woltów są po prostu, powiem Wam szczerze, straszliwie nieopłacalne, jeżeli chodzi o kupno. E, fakt, nie trzeba mieć przetwornic, nie ma tego stratnego, wiecie, dwanaście przetwarzania z dwunastu do dwustu trzydziestu, a jeżeli mamy, e, jeżeli ma jesteśmy podłączeni do słupka, to też albo pokombinujemy, tak jak ja będę kombinował, że wtedy szło z słupka, albo będzie dwieście trzydzieści, dwanaście, dwieście trzydzieści, więc troszkę stratna konwersja. E, dlaczego te dwieście trzydzieści? No po prostu są tańsze. Słuchajcie, jeżeli ja mogę kupić lodówkę na dwieście trzydzieści woltów, pasującą tutaj w to miejsce za cenę, żeby wam nie skłamać, od czterystu złotych w górę, już od czterystu złotych, za do pięciuset, do sześciuset złotych ja mogę tu mieć bardzo fajną, małą lodóweczkę kompresorową, która spisuje się dużo lepiej niż lodówka absorpcyjna, jeżeli chodzi o upały, która schładza się w momencie. Nie muszę czekać dwadzieścia cztery godziny na to, żeby się schłodziła i nie ciągnie mi kupę prądu. Mm. W porównaniu z lodówkami na dwanaście woltów, które no tak samo działają, ale, a wszystko przed ale jest nic nie warte, kosztują, żeby wam nie skłamać, od półtorej tysiąca, nawet więcej, od dwóch tysięcy taka porządna lodóweczka w górę. No pff, sami popatrzcie, pięćset złotych kontra dwa tysiące. Za cenę lodówki dwunastowoltowej mogę mieć cztery lodówki na dwieście trzydzieści. Naprawdę. Nie wiem, kiedy ktoś dojdzie do tego, że po prostu no, ludzie będą tak to kupowali. No wiem, że na pewno ludzie, którzy, którzy będą kupowali lodówki dwanaście woltów, ale większość, kto pomyśli nad kosztami, nad innymi rzeczami, to kupi lodówkę dwieście trzydzieści. Więc mam nadzieję, że za jakiś czas y, ceny lodówek dwanaście woltów kompresorowych, takich normalnych do zabudowy, spadną, że producenci zobaczą, że jednak te, te lodówki dwieście trzydzieści są bardziej opłacalne do kupienia. Ludzie też je kupują. Zamiast ich lodówek dwanaście woltów. Dlaczego? Dlatego, bo są kilka razy droższe. O.
No, wytłumaczyłem Wam już, co będzie z lodówką. Pokazałem Wam e, zabudowę. Tyle jest zrobione na dzisiaj. E, a nie chcę Wam pokazywać już bałaganu, bo na pewnie jesteście źli na mnie za ten bałagan, który Wam pokazałem ostatnio. No, nie za fajnie to wyglądało, przepraszam Was za niego. Tym razem ogarnąłem sobie tutaj przyczepę, zanim zacząłem e, nagrywać vloga. E, jak już mówiłem, tyle na dzisiaj, to Wam chciałem pokazać. Ja tutaj dalej będę grzebał, e, będę bawił się w zrobienie tej zabudowy, będę bawił się z tą lodówką. Jest jeszcze jeden temat, nie wiem na kiedy uda mi się go zrealizować, ale podejrzewam, że będzie dość ciekawy, bo jeszcze bardziej usprawni i uniezależni moją Helenkę od, uniezależni od kempingów, a usprawni, jeżeli chodzi o wyjazdy na dziko, ale to już za niedługo. Jest kolejny piękny wiosenny dzień. Dalej zajmuję się przygotowaniem przyczepy do sezonu letniego. Jednak dzisiaj pominiemy temat łóżka, a zajmiemy się tematem elektryki, w której siedzę od wczoraj. Muszę parę przewodów poprzełączać, parę przewodów pousuwać. Też w związku z tym, że będę zmieniał lodówkę, nie muszę już mieć niektórych przewodów, które idą tutaj na tą stronę, gdzie jest lodówka. Tak samo zmieniam w tym momencie parę rzeczy, jeżeli chodzi o ładowarkę, która jest w kufrze, o przewody ładowania i o zasilanie Webasto. Miałem to troszkę źle podłączone, bo na przewodach zasilających do Webasto była w kufrze podpięta ładowarka, dlatego nie mogłem Webasto podpiąć pod bocznik i obserwować tego, co dzieje się z piecem, w sensie na jakiej mocy pracuje, ile prądu pobiera, bo te amperomierze są jednokierunkowe. W momencie, kiedy zaczęła pracować ładowarka, wywalało mi wskazówkę poza skalę amperomierza na minus i po prostu uszkodziłem już ten amperomierz w ten sposób. W tym momencie zajmuję się podłączeniem ładowarki do przewodów ładowania z samochodu. Najlepsza opcja, bo to jest dwa razy osiem milimetrów, które idą do akumulatora, więc spokojnie do nich sobie w kufrze podepnę ładowarkę. Webasto po prostu zepnę z przewodami zasilającymi, które były tutaj. W chwili obecnej przepnę w boczniku przewody, tak żebym widział zużycie prądu przez Webasto na amperomierzu i tyle może na dziś. Zobaczę jeszcze, na ile mi czasu starczy, bo do pracy po południu. Może zajmę się jeszcze jakąś tu kwestią elektryczną. Na pewno jeszcze będę chciał zmierzyć pobór y, mojej przetwornicy dwieście trzydzieści w stanie jałowym, bo jej będę używał do zasilania y, nowej lodówki.
Więc mam nadzieję, że nie ma zbyt dużego poboru, tak gdzieś w okolicach może pół ampera jeszcze byłoby dobrze, żeby nie bardzo brała mi prąd, kiedy lodówka nie pracuje, po prostu żeby niepotrzebnie nie rozładowywała mi akumulatora. Dobra, tam już mam przewody przeciągnięte, zaraz Wam pokażę co i jak. Pójdziemy, połączymy przewody i będziemy sprawdzali, czy mamy dalej <laughs> ładowanie i czy przyczepa czasem tfu, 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 nie pójdzie z dymem. Może być teraz troszkę głośno, bo tam za bramą jest ruch spory i psy szczekają naokoło. Zobaczcie, tutaj mam wciągnięty przewód do ładowania, tam przez dziurę w kufrze. E, tutaj dlatego obciąłem tylko połowę przewodów, bo e, ten przewód żółto-zielony i żółty są zmostkowane razem, w nich idzie minus i przewód brązowy jest zmostkowany z przewodem czarnym, zarówno przy akumulatorze, jak i tutaj przy wtyczce, i w nich idzie e, plus. Dlatego przeciąłem tylko po prostu jeden przewód z każdego, bo tyle wystarczy. To jest właśnie cztery milimetry kwadrat, a przewody do ładowarki mają i tak, z tego co pamiętam, chyba dwa i pół milimetra, no, więc takie troszkę wiecie. No. Najlepiej, żeby było jak najkrótsze, te dwa i pół, tutaj od razu to wskakuje na cztery milimetry, czyli już są mniejsze spadki napięcia, to sobie leci na akumulator lub kiedy trzeba, podpinam się po prostu samochodem pod wtyczkę, tam wyłączam akumulator i puszczam ładowanie sobie na samochód. Więc spokojnie podpinać pod przyczepę, mogę naładować z tej ładowarki samochód. No bo ja teraz zaciskam tulejki, bo tu już mam ponakładane. W takiej, czekajcie, o, tu już mam przygotowane. To było poprzednie połączenie e, Webasto, jakieś śmietki. Poprzednie połączenie Webasto z e, przewodem zasilania i właśnie z ładowarką. W tej puszce sobie wszystko zepnę. Puszkę umieszczę gdzieś tam z tyłu. To sobie tam będzie leżeć. I tak teraz to się będzie ładowało. Tutaj są przewody od Webasto zasilające. Również chciałem maksymalnie skrócić te przewody oryginalne, bo one są bardzo, bardzo cienkie, na nich były spadki napięcia. A tutaj są... Sio. Sio mi stąd. A tutaj są przewody dwa razy cztery, które biegły z wnętrza przyczepy do zasilania Webasto. Dlatego praktycznie nie miałem spadków napięcia podczas rozruchu. I dobrze Wam radzę, zróbcie sobie coś takiego, że skróćcie jak najbardziej te przewody oryginalne zasilające, a dajcie porządne, grube cztery lub nawet no sześć. No sześć w sumie nie trzeba, ale cztery milimetry spokojnie wystarczą, bo to z tego co pamiętam to były chyba półtorówki, już w ogóle masakra. No, yy, to będzie po prostu tutaj w ten sposób połączone, plus plusem, minus minusem. To sobie podepnę właśnie pod amperom, pod bocznik, będę widział w tym momencie amperomierzu pobór Webasto. No a to zepnę sobie, tu podłączę, z tym zepnę ładowarkę i stąd będę miał ładowanie. A biorę się za robotę i widzimy się jak skończę.
No, udało mi się wszystko ze sobą połączyć w kostce. Tutaj jest minus, tu dochodzi czarny z ładowarki, tutaj plus, tu dochodzi czerwony z ładowarki. Tak to sobie leci. Oczywiście musiałem rozmontować trochę pieca, bo muszę puścić przewody pod tą rurą. Raz, a dwa, no widzicie, jak jest minus Webasto. Nie wiem, czy komuś też tak się rozpadło, ale ja już od dwóch lat muszę spinać tutaj trytkami, bo po prostu pękło i odpada mi przód, bo ja to muszę jakimiś wkręcikami sobie pochwytać. O. No, jedna rzecz zrobiona, teraz zamykamy to w puszce i przykręcamy tam do podłogi od kufra. Dobrze, wszystko podpięte, to, że wszystko jest ok, sygnalizuje ta zielona dioda. Puszkę przykręciłem sobie tam do spodu bakisty. Tylko słuchajcie, jedna rzecz mnie zastanawia, bo tutaj mam wtyczkę do samochodu. No, tak jak widzicie, tutaj wtyczka była w ten sposób i tutaj w kapturku zbierała się woda. I powiedzcie mi, co to jest ten piękny, że tak powiem, piękny niebieski kolor. Ja dodam, że to cały czas było pod napięciem, miało cały czas dwanaście woltów w sobie. Co to jest za piękny niebieski nalot? Ale będę musiał wyczyścić tą wtyczkę. To porządnie. Ale napiszcie w komentarzu, co to jest to niebieskie. Coś się wydzieliło z wody, z deszczówki? Pod wpływem elektrolizy? Piszcie w komentarzach, ja nie mam pojęcia, ale bardzo ładnie to wygląda. Teraz kolejną rzeczą, jaka, jaką muszę zrobić, to połączyć tutaj te e, przewody od zasilania Webasto i zrobię to chyba na kostce, żeby w razie czego, żebym mógł odpiąć tutaj tą, e, tą kostkę oryginalną z Webasto od tych przewodów. No, skręcę to na kostce, tak jak mówiłem, po prostu. Będzie najlepiej, najłatwiej, w razie czego będę to mógł rozpiąć. Kostkę porządnie zaizoluję albo w przyszłości kupię malutką puszeczkę, też do puszeczki tą kostkę wsadzę. To teraz pokażę Wam, o co mi chodziło z tym podłączeniem pieca do bocznika. Zobaczcie. Uruchomię go teraz. Tu jest włącznik, tu. Dobra. O, widzicie? Chodzi o to, żebym widział, co dzieje się na piecu. Jaki ma pobór, jaki generuje spadek napięcia. No i zobaczcie. Jeśli nie włączyła się jeszcze świeca. Czekajcie, za chwilę powinna się włączyć świeca. No i wtedy zacznie się prawdziwy pobór tego pieca.
No i zobaczcie, jak mają to wytrzymać takie cienkie przewodziki, w których ten piec jest oryginalnie wyposażony. I zobaczcie, pobór cały czas rośnie. Już jest osiem amper. Bo zwiększają się obroty silnika, wentylatora. No i zobaczcie, osiem i pół, dziewięć amper, bo też wiecie, to jest klasa dwa i pół, więc to przekłamuje o te kilka procent, więc liczmy, że pobiera piec w czasie rozruchu dziewięć amper. No i pomyślcie sobie, że ktoś to puści na przewodach półtora milimetr kwadrat. Na odległości dwóch metrów potrafią być takie spadki napięć. Oj, zobaczcie, załączyła się pompka, jak to ładnie widać. Gdy pompka zaczyna nam cykać. Tylko najgorsze jest to, że to cykanie pompki generuje minimalne spadki napięcia i takie bardzo denerwujące, szczególnie wieczorem, jak ktoś się przyjrzy, e, migotanie światła. No, ale zobaczcie, jaki jest pobór. Czekajcie, za chwilę się rozkręci do pełnych obrotów. Widać, że pompka przyspiesza. Za chwilę wejdzie na pełną moc i świeca powinna się wyłączyć. Bo jeżeli jest taki duży pobór, to znaczy jeszcze świeca chodzi, czyli nie wchodzi na pełną obrót, to by jeszcze nie rozpaliło płomienia. A bardzo fajnie można właśnie w tym momencie obserwować, jak, ee, jak wygląda rozruch pieca. O, widzicie? Przekroczyło dziesięć amper. Piec wchodzi na obroty, zresztą to słychać. jedenaście, o fu, musiało mi zalać, jak miałem przechyloną przyczepę, bo czuć spalinami troszkę. No ale już jest płomień. Zobaczcie, jedenaście amper. To przekłamanie dwu i pół procent to liczmy, że dwanaście amper pobiera piec. To nie jest mało, słuchajcie. Naprawdę. Ja mam instalację do dwudziestu amper. No, o, widzicie? Wyłączyło świecę i teraz idzie sam wentylator z... E, idzie sam wentylator z... Sam wentylator, dosłownie, przepraszam <laughs> za takie jąkanie się. O, tak właśnie wygląda rozruch pieca. A teraz zobaczcie, kiedy wyłączam piec. O, wyłączyłem piec. Pompka przestała bić, ale zobaczcie, za chwilę znowu zacznie prąd wzrastać, ze względu na to, że piec w procedurze wygaszania uruchomi świecę, żeby wypalić resztki paliwa, które mu zostały. Widzicie, już idzie ponad pięć amper, sześć amper i idzie cały czas do góry. Tutaj mamy dokładnie dwanaście i pół wolta na instalacji, bo panel jest w cieniu.
Zresztą widać, to jest, to jest panel podłączony, a nie ładowanie. Ładowanie jest troszkę większe niż tutaj jest pokazane te pół ampera. No ale zobaczcie, znowu świeca podkręciła piec do, do prawie dziesięciu amper przy wygaszaniu. I teraz pomyślcie sobie, jak montujecie sobie te piece, które mają tą funkcję wygaszania przy osiągnięciu temperatury. No słuchajcie, jeżeli taki pobór macie, dajmy na to trzy, cztery, pięć razy w nocy nawet może się zdarzyć, zależy jaką histerezę ma piec, no to życzę Wam powodzenia w używaniu prądu z akumulatora z rana, bo podejrzewam, że takie coś, i to nie po parę sekund, tylko po dwie trzy minuty tak ciągnie, e, takie coś, takiego kwasiaczka, jak niektórzy montują sześćdziesiąt amperogodzin, siedemdziesiąt amperogodzin, to niewiele z tego kwasiaka zostaje z rana. Dajmy na to jeszcze macie lodówkę pod to podpiętą kompresorową, czy coś, która też sobie troszkę bierze, zresztą o, wyłączyło się Webasto. Jeszcze minimalnie wentylator idzie. Zresztą zaraz zobaczymy, ile bierze taka lodówka. A się, no, nie wiem, czy, no. To jak na, o, całkowicie wyłączyło się Webasto. Widzicie, ile brało? Taki pobór może Wam naprawdę zaorać akumulator w ciągu nocy, jeżeli kupicie sobie to Webasto z włączaniem i wyłączaniem przy osiągnięciu temperatury, bo naprawdę lepiej już jest uchylić sobie okno w nocy, żeby to Webasto sobie szło, żeby była fajna wentylacja, niż katować akumulator. Naprawdę. Mm, takie jest moje zdanie, to jest moja opinia. Oj, mikrofon. Mi się nie podoba to Webasto z włączaniem, wyłączaniem. Chyba że jesteście zasilani non-stop z dwustu dwudziestu gdzieś z słupka, to wtedy tak, może takie coś mieć. Ale jeżeli jesteście na dziko z akumulatora, no to musicie naprawdę mieć gdzieś z tyłu głowy, że rano może Wam braknąć prądu w przyczepie. B, ba, rano, w ciągu dnia i w tym, na, w ciągu nocy, na przykład nad ranem Webasto całkowicie się wyłączy, bo nie będzie miało prądu na rozruch, a na polu jest na przykład koło zera. O tym pomyślcie, biorąc Webasto z funkcją wyłączania przy osiągniętej temperaturze. Nie wiem, czy to się opłaca naprawdę, jeżeli jeździcie na dziko. E, kolejną kwestią, moi drodzy, jest sprawdzenie, ile prądu pobiera w stanie spoczynku e, przetwornica Volta pięćset na tysiąc na pełnym sinusie, bo ona będzie zasilała moją lodówkę. Mm, więc teraz mam podłączone wszystko tak troszkę na krótko, <laughs> tylko żeby sprawdzić. I teraz zobaczcie, podłączam ją do akumulatora. Pierwszy był skok do prawie pięciu amperów, ale to podczas rozruchu. O, pół ampera pobiera przetwornica z Volta pięćset na tysiąc pełen sinus bez obciążenia.
Nie wiem, czy to dużo, czy mało. E, to daje nam na pewno dwanaście w ciągu nocy. Liczmy na to, że nie będzie słońca mniej więcej od godziny dwudziestej do godziny szóstej rano, no ósmej tego, że ładowało, czyli dwanaście godzin. Daje nam to sześć amperów ucieczki z sześć amperogodzin e, ucieczki z akumulatora z setki na samą pracę przetwornicy. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. O, wyłączyła się. A to jest po prostu, bo ona jest włączona, ja teraz tylko stykam e, tutaj przewody do plusa, dlatego jest taki skok napięcia e, prądu podczas odpalania. To wskakuje te kilka amper, bo raz, że iskra się pokazuje, a dwa, że no te przetwornica tyle pobiera podczas samego włączenia, ale tak to pobiera dokładnie pół ampera, więc powiem wam tak, że w pogodne dni to akceptowalna wartość. Jeszcze. No. Nawet w pochmurnym, bo powiem wam szczerze, wczoraj przy pochmurnym dniu, nie takim jak dzisiaj, bo wczoraj były spore chmury, panel ładował mi z mocą dwóch amperów, dwóch i pół ampera. A jeszcze dodatkowo będę dokupywał drugi panel, dużo mocniejszy i będę robił dość sporą elektrownię na przyczepie, najprawdopodobniej w tym sezonie to się jeszcze uda. No więc te pół ampera poboru przez przetwornicę, to wiecie, jeszcze jest takie dyskusyjne, że można zostawić to jako zasilanie lodówki dwieście trzydzieści woltów. Kurczę, słuchajcie, ale pech. Pamiętacie, jak wam mówię często, że nie pamiętam, który to przetwornica, który to pompka wody. No właśnie, miałem już tutaj zamontowany zbiornik, w zbiorniku było dosłownie tyle wody. Miałem podpiętą tutaj już na konektorkach pompkę wody. Chciałem odpalić, e, co ja chciałem odpalić? Aha, chciałem zobaczyć, który przekaźnik jest od załączania przetwornicy. No to słuchajcie, tak se zrobiłem, że miałem oczywiście krany pootwierane tutaj, zarówno tu, jak i w łazience, e, żeby po prostu cały czas było powietrze, odpowietrzanie tego, e, cały czas przelot powietrza przez instalację. I słuchajcie, co zrobiłem. Pomyliłem sobie przyciski. A jak zobaczycie tutaj, na kró-, tu jest króciec. On jest do niczego nie przymocowany. No i załączyła się pompka wody. I zaczęła chlapać mi tam wodą, tam gdzie są te wszystkie, ten gdzie jest trójnik od ogrzewania, tutaj złącza wszystko. Na szczęście wody było na tyle mało, że to po prostu bryzgało, a nie leciało ciurkiem, bo jak to leciało ciurkiem, to byłaby naprawdę masakra. No i pierwsze co zrobiłem, to oczywiście hebel od akumulatora zrzuciłem i szarpnąłem panele w dół. No bo mimo tego, że wyłączę hebel, jak panele są na słońcu, to, to i tak regulator puszcza dwanaście woltów. No, woda leciała może pięć sekund Na szczęście... Czekajcie, wejdę tam głębiej. Na szczęście jedyne, gdzie była woda, to tutaj na tym kawałku płyty od podłogi. Nie poleciała pod zbiornik, bo zbiornik twardo jest na ziemi. Tam troszkę jeszcze błyszczy się woda na grancie zbiornika. I tutaj w ten rowek. I tym rowkiem, tutaj w tym rowku jest mokra, widzicie, jaka ciemniejsza wykładzina. Poleciała tam do rogu. I powiem wam, że zadziałały to odwodnienia, które tutaj mam. Bo momentalnie zaczęło mi kapać z odwodnienia tutaj i tam na końcu yy, zaczęła mi kapać woda, czyli cała woda po prostu mi poleciała tutaj, tu, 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 tam poleciała pod podłogę, odwodnieniami od razu opuściła przyczepę. Nigdzie indziej się nie wylała, tylko i wyłącznie tam. Więc jednak dobrze jest, kładąc sobie podłogę, zadbać o odwodnienia. Dlatego mi zalało tutaj tylko ten kawałeczek, to wyschnie za dzień, dwa. Nic nie będzie po tym śladu. Kurde, taki głupi pech, słuchajcie.